Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z ligi z serii Rankedy. Gramy dzisiaj znowu z Gosią, ale yy, ale jest bez mikro, bo nie ma jak gadać, także no będzie trochę smutniejsza, a tak to wygląda. Tak to wygląda tutaj w rekonesansie. Dzisiaj gram Orianną. Na, na kogo? Na Samirę? A, albo na Kali? Nie, na Samirę. Albo na Lux. Zobaczymy, na kogo gramy, na tego gramy. Ja jeszcze Z W. Ok, jestem. Na kogo byśmy nie grali, a zaczniemy tutaj sobie pasywnie. Z łezką będziemy ją stakować i po prostu będziemy grali bardzo ostrożnie i stakowali łezkę. O, Roxy, zobacz, jak się złożyło. Sylas w dżungli u nas. To może ci to wystarczy zamiast mnie, no to masz Sylasa jakiegoś tam randomowego. trzydzieści k. trzydzieści k maestri. I Lucian na topie z healem. Chyba theshy oglądał na Akali. No my nie mamy szans na Samirę z Ignite'em, nie mamy szans. Dopiero po szóste będziemy, będziemy mieli przewagę i to będzie tak na równo, a, a dopiero później jeszcze gdzieś koło ósmego będziemy mieli przewagę, ale to już może być nawet faza teamfightów. Dobra, jeszcze jej nie wyczułem, tak na sto procent tej Oriany, ale już nią grywam
Dlaczego uciekają?
i staram się wczuć
Witaj w Summoner's Rift.
do tych nowych itemków, w sensie, co nie? Musimy uważać, bo Lux może nam wpaść z klatką.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Podoba mi się ten czat, że jest mniejszy i tak jak ten nie przeszkadza.
A zegar tyk, tyk, tyka.
Damage wpadł do statystyk. I łezki sześć staków.
Pojawienie się stworów.
<laughs> Widzicie? Jedna kuleczka i cyk, sześć staków.
Uruchamianie.
Ma tych adekerów, nie cierpię tej mety, tych adekerów. Jakieś Irelie, wojowników. No ale cóż zrobić.
Zniszcz. Kula jest wściekła. Celowi młyn.
My walczyć nie chcemy, tylko chcemy stakować łezkę, więc gramy tak, żeby ją tylko trafiać, bo do Mage też jej dużo nie robimy, ale ona, żeby nas nie trafiała.
Czemu oni umierają?
Nie wiem w sumie jak ona działa, tak szczerze mówiąc. Ale ma chyba jakiegoś dasha, więc się tu nie będziemy napalać.
Morderstwo to czysta frajda. Puls. Słyszę mięciaków. Zniszcz. Puls. W drogę. Puls. Kula się niecierpliwi.
Dobra, pomogliśmy mu w pewien sposób, bo dostanie kraba za to. I się odchylał.
To bardzo ekscytujące.
Trzecia minuta, my już mamy sto staków.
Tak, jestem bronią.
Widzicie, ja wcale nie gram agresywnie, tylko staram się omijać jej skillów.
Jestem lustrem.
Co za dziwne wrzaski.
No okej. I mamy ją.
Dlaczego uciekają? Zniszcz.
Nie schodziłem, bo mam nadzieję, że da radę sobie. Ale e, nie powinien aż tak.
Kula jest wściekła. Zniszcz.
Okej. O, tak się powinno wardować, jak mamy przewagę. Teraz wam pokażę. Nam idzie. Wybierzcie sobie zawsze jedną linię i zwykły ward idzie gdzieś w tym miejscu, żebyśmy też widzieli, gdy ich dżungler robi raptory, a tutaj ping. To jest takie najlepsze y, możliwe wyjście. Jeżeli macie przewagę, to sobie tak zwardujcie. To tak profesjonalnie, bynajmniej z mida. Bo z mida <laughs> majnuję i oglądałem poradniki, to tu wiem.
Stanowimy jedność.
I trzymajcie się wtedy, wiadomo, jednej strony. Teraz możemy mieć Lee Sina, więc trochę się cofniemy. A jeszcze nie mamy flesza.
Uruchamianie. Zniszcz.
Dobra, nie puszujmy.
Zniszcz. A zegar tyk, tyk, tyka. Zniszcz. Zniszcz. Słyszę mięczak. Puls. Broń. Zniszcz. Czemu oni uciekają?
No, zaraz może być Lee Sin. Ale nie powinien nas zabić, bo ona jest... O, i zepsuła.
Morderstwo zapaliłem.
Może uda nam się wziąć plate'a. Nie ma wystarczająco siły, żeby nas zabić. Nie, nie uda nam się wziąć. To jeszcze push.
Puls.
No, jestem ostra. Zniszcz.
I cofamy.
Drogę.
Kupimy sobie buty. Lubię buty szybko kupować. Zawsze to jest ta mobilność mega odczuwalna i, i te przebicie też działa. No ja bynajmniej tak odczuwam. Jako main Orianny. Także jeżeli ktoś lubi nią grać, to no polecam. Nawet czasami jako pierwszy biorę. No teraz yy, po pierwszym beku w sensie, nie?
Tak, jestem bronią.
O. Teraz znowu pinka damy. I ward powinien iść tutaj, ale nie chcę stracić minionków, co nie?
Da się niecierpliwie.
Więc jest zwardowane jak jest.
Chroni.
O, myślałem, że będzie w nas skakiwać. Nie wiem, jak ona działa, ale ma taki ostry doskok z damage'em. I wolę go uniknąć. Cierpliwie. My już mamy damage, ona nie, więc nam wystarczy raz trafić, a nie jak ona.
Kula jest wściekła.
Okej. W tym momencie Lee Sin jak już przyjdzie, to e, nie jest w stanie nas zabić. Może nie porobimy ich jeszcze we dwóch, ale... Kurde, każdy mecz wyrywkowo co wybiorę, to jakoś wchodzi. No jeszcze nie wygraliśmy, ale... Ale mam nadzieję, że nie dam ciała. Weźmiemy plate i zwardujemy tam, gdzie się da. Nawet, o dziwo, nawet mówię i jakoś mi idzie. Nie wiem, dla was jakoś jestem bardzo skupiony. To nawet wychodzi mi w trakcie rozmowy.
Leczę ciebie.
Nie, nie będziemy tutaj tryhardować. Tylko ostrożnie, cofka.
Ochronianie.
Nic nie mogłem zrobić, bo nie starczyło mi many, ale ochroniliśmy jego wiedźmę. Zawsze coś.
Słyszę mięczaku.
Zniszcz. Czemu oni umierają?
Stary, chciałbym ci pomóc, ale idzie Gosia. No i pięknie. Gosia zabójczyni.
Morderstwo to czysta frajda.
Ja wziąłem tego plate'a? Nie wiem, chyba wziąłem. Nieważne. Cofamy. Chyba będziemy mieli już na tą łezkę nieszczęsną. Dobra. No i oczywiście echoludań, co nie? Ja złożę.
A zegar tyk, tyk, tyka.
Nie mamy potrzeby używać a, teleporta.
W drogę. Puls.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zniszcz. Stanowimy jedno. Chaos.
No i zdradził się. Ja nie wiem, czy on w ogóle wiedział.
Bardzo ekscytujące.
Dobra, nie wiem, tam już szedł. No i zrobimy się po prostu tak O P, jak będziemy tutaj farmić i stać, bo Orianna potrzebuje przede wszystkim czasu. Niby wszystko dostaje łupnia i powinniśmy mega tak przyciskać, a no ale ta postać tak nie działa.
Jestem bronią.
To...
Zniszcz. Kula się niecierpliwi.
Hmm. Chyba będę częściej nagrywał te rankedziki, bo wy mi szczęście przenosicie.
Mam, poddali się, no. E, żaden to poradnik, po prostu weszło. E, aż dziwnie. Nie życzę sobie przegranej, ale jak będzie przegrana, to na pewno to wrzucę, jeżeli zacznę nagrywać. No po prostu tak wchodzi. O, także to byliśmy ja z Gosią po raz drugi. Dziękuję za oglądanie i jeżeli mi się uda złapać Destro, odezwę się do niego, napiszę, to postaram się jakąś sagę w przyszłym tygodniu, fajny odcinek nagrać, żebyście mieli też co dla, dla zabawy oglądać, co nie? Dobra, dziękuję, trzymajcie się i na razie.